Cześć wszystkim. Kurczę, nagrywam drugi raz, bo za pierwszym razem nagrałem i zapomniałem sobie <laughs> audio odpalić i się mikrofon nie nagrał. Także jeszcze raz zaczynam. Teraz fajne takie FOMO się zrobiło na niektórych spółkach farmaceutycznych, dość tanich. Właśnie na początek może od tego zacznę. NXTC jest jedną z nich, ona ruszyła tam z 20 paru dolarów jednego dnia na 100 chyba 9. Mocna korekta, później do 60 dolców, jak widać broniona, chociaż dzisiaj coś tam już jakieś drobne grosze są printowane po tutaj 70 parę dolarów. Więc fajna spółka, będę miał ją dzisiaj w obserwacji na pewno do grania. Kolejna, która podobne zachowanie, to jest CNST. Widać, straszne FOMO się robi, wiecie, bo spółki mają, w większości one są na ETB list, więc easy to borrow, więc można shorcić bez problemu, jak nie można, to można zamówić i też kosztują grosze. Jak na ten ruch, bo zwykle jak mieliśmy spółki typu BYN, TLRY, które ruszyły olbrzymie, powiedzmy z 30 dolarów na na przykład 300, to za na przykład 1000 akcji płaciło się 2000 dolców, a tu za 1000 akcji płacimy 10 dolarów czy 15, więc groszowe sprawy. Call podobna, widzicie, podobne zachowania, nie? I RAPT, która też mocno w piątek ruszyła. No, akurat na Rapcie był problem dla mnie, że nie umiałem nigdzie shortów zlokalizować, więc nic tam nie zagrałem. Ale to są spółki, które też ja mam teraz w obserwacji, warto sobie na nie patrzeć. I tutaj kilka zagrań z minionego tygodnia jeszcze pokażę. Między innymi tak, AGRX, który ruszył sobie bardzo potężnie. Generalnie jest kilka spółek, które mają podobne zachowania i tu zwróćcie sobie uwagę na ich wolumeny. Po co ja tak robię? Nie. Od spadku, później wolumen 60 baniek, czegoś takiego na tej spółce nie było od dawien dawna. Podobne zachowanie, też wyjazd $40, tam gdzieś pod 2,50, wolumen jednego dnia 184 miliony akcji. IC, znowu bardzo podobne, nie? Do tego AGRX-a, więc dużo jest spółek, które lubią olbrzymi wolumen, taki, którego dawno nie było i fajnie, fajnie można sobie na nich pograć, chociaż akurat te rozgrywałem tak nie na overnighty, więc tutaj jeżeli chodzi o to, co grałem, to tak, AGRX, a to jednego dnia jeszcze przed tym całym wybiciem jakiś tam drobny scalp. Bardziej interesujące dla mnie było 6 listopada, bo ja tutaj po przebiciu, pokażę to w ujęciu na 5-minutówce.
O, po przebiciu ona tych 3 dolarów, jak wyjechała, to miała bardzo wczesny pre-market z luką. No i tu pod tą lukę już jakby sobie tradowałem na shorcie. Tutaj dobierane, tu jakieś mini wyjście gdzieś tam jakiegoś odlota. Dobierana pozycja i częściowo po większym dynamicznym spadku wyjście, znowu lekkie podbicie i wychodzenie na całej tej świecy. No jak widać, wróciła pod rejony 2,50, po czym zjazd, <laughs> offering tam chyba S3, albo nie pamiętam, co tam zgłosili, ale jakby wraca, gdzie zaczęła. No ale to zwykle spółki wracają, gdzie zaczynały. Kiedyś pokazywałem taką spółeczkę NBY, nie wiem, czy pamiętacie, jak wyjechała z 25 centów na 4 dolce na takim bzdurnym newsie, że szok i gdzie jest z powrotem na rejonie 50-60 centów już wróciła. Akurat trzymanie tylko takich shortów byłoby tu dla mnie nieopłacalne, bo overnight fee za shorty z hard to borrow list po prostu byłyby zbyt drogie, więc nie zawsze ma to sens. Fajny był też FPay, którego sobie shorciłem po przebiciu VWAP-a. Ta spółka często, no zwykle ma historię, że wraca na wybiciach. Też tu rejony 2,40, 2,50 shorcone, wychodzone gdzieś koło 2,10, 2,20 znaczy się, ona w ogóle tego dnia wróciła cały ten swój ruch. Jak widać tu wybicie, o, FPI, FPI, FPI. A, to jest dzienny, dobra. Cały ten ruch wróciła, ona ruszyła gdzieś tam z dolar 70, 80, wybicie i w sumie powrót. Z ciekawych spółek ENG. W zasadzie też go shorciłem w premarkecie, jakieś longi nawet miałem, a później po otwarciu czekałem na podbicie i zejście i powrót w rejony dolara. BNGO. Podobna sytuacja. W zasadzie cały ranek ją shorciłem. Jak tu widać, tu jakiś odlot zamykany tylko. I wychodzona gdzieś w rejonach dolar 10, 20. Znowu podbicie shorcone. Jakieś tam skalpy. Wróciła chyba tego dnia całkowicie do tych, <clears throat> jak widać, 90 centów, więc szybkie wybicie i powrót. To jest w ogóle też ciekawa spółka, bo ona jakiś czas temu miała wyjazd z 50 centów na ponad, no na blisko 5 dolarów, cofkę, znowu wyjazd. Było takich więcej spółek. DTSS grałem i ona też ruszyła z 80 centów na 7 z hakiem, po czym wróciła na dolar 60, teraz gdzieś po 2,60 jest, nie? Też na niej tam, a na niej akurat tam overnighta trzymałem z jakieś 5,5, gdzieś tam większością wychodziłem między 2 a 2,40, więc fajne tutaj też zagranie było. Co mamy jeszcze? Jakieś takie drobnice, to nie.
No, drobne jakieś wejścia CLVS, shorcenie pod VWAP i wychodzenie na reakcji. PCG było fajnym zagraniem, bo ona w ostatnim czasie z 12 dolców spadła, znaczy ona w ogóle spadła z o wiele większej kwoty, ja mówię o ostatnich dniach, z 12 dolców na 3,5, z 3,5 odbiła na 8. Tam od groma było dużo sprzedających i grałem tak naprawdę kolejnego dnia na reakcję. Spadek mocny na otwarciu, podbicie, zacząłem ją shorcić, lekkie wyjścia, bo tu jakaś obrona była. Tu mega kurs się uspokoił, bardzo dużo ukrytych zleceń było. Sprzedaż, więc shorciłem ją dodatkowo, no i na takiej reakcji spadającej zacząłem z niej sobie wychodzić. Fajne też zagranie. NXTC też shorciłem tu z rejonów 70 paru dolców, dokładane, dokładane, wychodziłem, jak tu zaczęli to bronić. Czyli to jest ta spółka, o której troszkę wcześniej tam coś opowiedziałem. I jeszcze PRTK, też fajna, fajna spółka, ona tego dnia z jakichś 3 dolarów na 4,50, 60 doszła. Tu shorciłem, pierwsza reakcja, fajny market, mówię, to powinni pociągnąć, ale wybronili, więc wyjście po cenie. No i tu podbili wyżej. Mocna, fajna obrona, 4,50, 60, cokolwiek się tam pojawiało, było gaszone, więc przyszorciłem. No i na tej reakcji, gdzie wcześniej wybicie, zacząłem wychodzić, bo tu znowu jakieś ukryte zlecenia się pojawiły, więc powiedzmy to jakieś tam z moich zagrań. Jeszcze IC miałem tutaj też jednego dnia shortcona, gdzieś jeszcze w miarę wczesnym, bo po godzinie 14 pre-markecie i wychodziłem na otwarciu, jak zaczęli bronić rejony 4,20. IC generalnie będę miał teraz też w obserwacji, co zrobi poniżej 3,5 dolara, bo może być po prostu ciekawe. No to tak z ostatnich dni tutaj widać, że te 3,40, 3,50 było bronione, więc jak to pęknie, to wydaje mi się, że gdzieś tak w rejony 2,40, 2,80 może jakaś reakcja pójść, więc <clears throat> to będę miał w obserwacji dzisiaj mocno plus NXTC. No jeszcze WKHS też był ciekawy, jakby tu widać mocny, mocny ruch, słabe wyniki, ale jest gdzieś kurs broniony, to też warto będzie obserwować, bo coś się może wydarzyć, albo mocny spadek, albo gdzieś tam będzie ktoś próbował to podpompować. Czyli generalnie wydaje mi się, że będzie w miarę spokojna sesja, jestem tylko na chwilę, zobaczę, czy coś się tam podzieje, czy nie, a zapewne od jutra coś więcej znowu grania będzie. Także nic, do usłyszenia wkrótce, cześć.